Siema, z tej strony Pitu Hard Enduro. W dzisiejszym filmiku powiem, co muszę porobić w Zippie po siedmiu tysiącach przebiegu. Jakie są usterki najczęstsze, co może się stać, co się zepsuło po siedmiu tysiącach przebiegu w nim. Najczęstszy usterek to nie widziałem, jakiś taki jest, no ale nie ma aż takich częstych, no ale mogę powiedzieć o gaźniku, no chyba że jest tylko w moim przypadku jakiś uszkodzony fabrycznie gaźnik, że, mu, że musi być owinięty szmatą, bo inaczej nie ma jazdy po deszczu, w deszcz. Raczej się nie powinno jeździć, no ale jak się codziennie jeździ, no to różne są warunki pogodowe. Ale mniejsza z tym. Jak jeżdżę bez szmaty, po deszczu, pojadę, to zatnie mi się przepustnica. I tyle. Więc coś brakuje pewnie gaźnikowi lub jakiś uszkodzony jest fabrycznie. Ale już kij tam z nim. Druga sprawa, co muszę w nim porobić, to cały wydech. Nie ma osłon, bo pourywały mi się śruby. Teraz są przyspawane, nie? No ale są, gwinty są przegrzane, więc będę musiał je obciąć, szlifować, obciąć. Jak zwał. Z tyłu też są dwie. Przegrzały mi się i nie mogę ich wykręcić. Śrubki mogę wykręcić, więc lipa. Kupiłem nowe, więc będzie dobrze. Ale przed tym będę musiał ten cały tłumik otłuścić, wyczyścić, pomalować i wtedy będę mógł coś robić. Z gaźnikiem tak samo. Nie muszę go w sumie malować, tylko go wy, wypłuczę, wy, wyczyszczę go dobrze. Jakiś syf mógł się nazbierać po paru tysiącach. Po takim myciu go. Więc nie trzeba. No. Będę musiał nasmarować łożyska w kołach, przód i tył. Sprawdzić hamulce. Hamulce dobre ma, nie? No ale tam wyczyścić ten cały kurz, co tam się nazbierał. No. I takie tam pierdółki jakieś, o typu sprężyna się zgubiła od hamulca tylnego. Tylko jedna odciąga ta, tylko od stopu tylnego. Jedna daje radę, no ale trochę za słabo. Więc mogę, może jak jeżdżę czy coś, to może mi się zaświtać trochę stop, nie? Więc taka lipa trochę. Więc dwie założę, bo innej tej grubej nie mogę kupić. Więc kupiłem taką samą jak tą, to tylko ją obetnę na wymiar i tu założę, więc powinno być dobrze.
Dobra, z tej strony chyba tylko tyle. Kierunki już zmieniłem, bo tu były inne. Teraz są LEDowe. Moim zdaniem fajniejsze. Z tylną stopką jest tak, że sprężyna jest, ale za słaba. Teraz w ogóle nic nie działa. Jak od to zdejmę, to coś, to od razu stopka na dół poleci, więc no nie ma jazdy, więc musi być tak. Tak na razie. Rozebrać trochę, podejmować co nieco, podokręcać wszystkie śruby, jakie tu są. Coś pod coś dać, jak tu dałem pod lampę gumę, że już nie tarabani, nic. Tu też dałem pod to, dałem śruby, zamiast jakichś zawleczek, które nic nie dawały, a tu latało na wszystkie strony jak chciało. Tu będę musiał tylko trochę podprostować, bo to się gnie, bo to z takiego materiału zrobione, że to masakra. Osłona na łańcuch też trochę już po przejściach. Ale tak jest teraz tak zrobione, że już nie ma szans, że z tym coś się zrobi. Pęknie. No pęknąć może pęknie, no ale już nie urwie się całkiem, że jechałem, to mi wyleciało gdzieś po drodze. Także dobrze, że znalazłem. Łańcuch też będę musiał zdjąć, do oleju wsadzić. Oczywiście do nowego oleju. Może znajdę jakiś olej. Jak nie, to będę musiał specjalnie kupić. Najpierw go wyczyścić. To wystarczy ładnie, żeby było wyczyścić. Wroty go wymyć w paliwie, żeby nie był brudny. I olej włożyć będzie. Z błotnikiem też chyba będę musiał coś porobić, bo tam jest te niby te ich spawy. To, to takie spawy, to akurat się trzyma, ale z drugiej strony się nie trzyma się. Więc lipa. To nawet nie wiem, czy to spaw w ogóle. No i jeszcze klakson będę musiał zrobić. Bo też materiał, no wiadomo jaki słaby, że to nie wytrzymuje. Takie są drgania. I się obłomało chyba, nie wiem, trzecia blaszka się obłamała. Że akurat jak kupuje się klakson, to od razu jakąś słabą blaszką, więc nie można swojej dorobić, grubej, dwucentymetrowej, żeby to się trzymało. Z błotnikiem tak samo już, już go robiłem. Blacha jest wsadzona z dwóch stron, już pękł. Więc zrobiłem już jeżdżę z, z trzy miesiące, cztery i nic, jedynie będę musiał chyba dokręcić ten błotnik, bo to wiadomo, nie? Drgania swoje robią.
No i jeszcze tam zajrzeć do filtra, przeczyścić go, drugiego może nie będę musiał kupić, a może będę musiał, nie wiadomo. Bo filtr siedzi gdzieś w środku ramy, nie? Że muszę siedzenie zdjąć, żeby go do niego dojść. A bym chciał tu założyć, ale jeśli wszystko leci spod koła tu, normalnie wszędzie cały silnik jest uwalony w błocie, więc chyba tu lepiej nie dawać tego, tego stożkowego, czy jak on tam się to nazywa, filterek ten przy samym gaźniku, to chyba jest lipa w tym przypadku, więc będą, będzie musiało zostać tak samo jak teraz. W środku będzie musiał być filterek, no ale jego często się nie wymienia, więc raz na sezon wystarczy.